www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 27 sierpnia na analizie technicznej. Zapraszam wszystkich na grupę po sygnały, materiały szkoleniowe, strategie, live na żywo i ruszamy też z nowym programem <laughs> 1+, czyli robimy 0,01 BTC, jednego BTC. Wybierzemy sobie pary dwie do Bitcoina i będziemy na tej podstawie pilnować, analizować i pomnażać Bitcoina, grając Bitcoinem. Zapraszam również ostatnie miejsca na szkolenie grupowe od 4 września. Link w opisie, strona kryptospekulanci.pl. Zostało parę miejsc, więc jeszcze jak ktoś jest chętny, od 4 ruszamy ze szkoleniami, które trwają 2 miesiące. Raz w tygodniu się spotykamy na 2 godzinki. Dla osób początkujących, dla osób średnio, że tak powiem, zaawansowanych, którzy jeszcze nie mają swojej metodologii analizy technicznej. No tutaj również te szkolenia będą dostępne, zapisane do odsłuchu, gdyby ktoś nie mógł być w tych godzinach, więc tutaj serdecznie zapraszam. Przechodzimy do Bitcoina. <clears throat> Więc tak, nasza strefa popytowa wczorajsza na grupie, czy przedwczorajsza. Pierwszy udany strzał, drugi udany strzał. No i być może teraz zrobimy jakiś trzeci tutaj, trzecie podejście pod tą trendlinię, znaczy pod tą strefę. Ogólnie rzecz biorąc, ja sobie tylko wyłączę i wyłączę czwórki. Ogólnie rzecz biorąc, Bitcoin przełamał trend linię wzrostową, czyli dało nam to sygnał, że trend wzrostowy się osłabia. Czyli to jest to, co ja mówiłem Wam wcześniej, żeby się tak nie dać za bardzo nabrać, że to już po ATH lecimy, prawda? Jeszcze na spokojnie, mamy tutaj <clears throat> na chwilę obecną tylko korektę w górę. I teraz tak, ja osobiście przewiduję, że ta strefa tutaj jeszcze zostanie zaliczona. Co prawda byliśmy już blisko i dostaliśmy strzał w dół, natomiast no ja tutaj bym spodziewał się, że jeszcze Bitcoin zrobi to 50 tysięcy, 51 tysięcy, czyli to ostatnie takie podejście tutaj będzie realizowane. Na chwilę obecną osoby w longach, pewnie część zysków wyjęta. Obserwujemy tutaj, jak ta strefa dalej się tutaj zachowa, czy tu będzie reakcja, czy nie będzie. No jeżeli nie będzie tu reakcji, no to będzie zmiana scenariusza, że tak powiem, i będziemy raczej bardziej już patrzeć pro spadkowo, ale to nawet lepiej, czym szybciej ten spadek nadejdzie. Ogólnie ta fala C, o której dużo razy mówiłem Wam, tym dla nas lepiej, bo będziemy mogli już na grupie zajmować pozycję pod hodl, prawda? Tu już będziemy szukać monet pod hodl. No i tak, MATIC, strefa popytowa, czekamy również, co się wydarzy. LISK, strefa popytowa, również czekamy, co się wydarzy. 1INCH. Tutaj 1INCH, kto rozstawiał zlecenia, no to ten już jest na plusie, można realizować część zysków futures.
I ogólnie rzecz biorąc, na wielu monetach mamy te strefy popytowe, jak ALICE na przykład. Teraz pytanie, może nie pytanie, ale teraz właściwie wszystko zależy od BTC. Czy to będzie już koniec tego spadku i te nasze strefy, które tutaj łapaliśmy zakupy, zostaną wybite już do góry. Oczywiście tu jeszcze możliwy powrót, czyli jeszcze raz możliwe zakupy w tej strefie, ewentualnie tutaj realizację zysków. Jeżeli jutro, pojutrze zobaczymy wzrosty, no to super, to będziemy tutaj, że tak powiem, się cieszyć. Natomiast pozycję trzeba oczywiście zabezpieczyć stop lossami, gdyby w razie W Bitcoin jednak miał zamiar tutaj spadać niżej. Więc na chwilę obecną, podsumowując, BTC strefa popytowa, zobaczymy, jak ona zadziała. Jeżeli nie zadziała, no to będziemy szukać wejść niżej. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, liczę jeszcze na ruch na Bitcoinie, być może już ostatni w górę. I potem oczywiście spadek i będziemy już się ładować będziemy wyszukiwać monety pod hodl. Dobra, tyle. Dzięki za uwagę i do następnego wideo. Trzymajcie się. Hej.